Siemanko. Od dłuższego czasu chodzi mi po głowie budowa urządzenia, w którym mógłbym oczyszczać stal oraz różne przedmioty z lakieru, ewentualnie z korozji, z jakichś nalotów. Mowa tu jest o, konkretnie o piaskarce. Problem mój jest taki, że z warsztatu mogę korzystać wyłącznie w weekend, a wtedy, jak wiadomo, większość zakładów jest nieczynna, a taki, tacy domowi rzemieślnicy to w sobotę wieczór to w ogóle nawet nie chcą ze mną rozmawiać, przysyłają, każą mi przyjeżdżać w poniedziałek. No i doszedłem do wniosku, że sam sobie taką piaskarkę zbuduję. Po zebraniu odpowiednich środków, a środki były to niemałe, przystąpiłem do kompletowania elementów, które posłużą mi do budowy takiej właśnie piaskarki. Sercem każdej piaskarki jest sprężarka o dużej wydajności. Długo się zastanawiałem, skąd taką pieska- sprężarkę pozyskać. Chodziły mi po głowie różne konstrukcje, ewentualnie byłaby to sprężarka śrubowa. Myślałem też o sprężarce zrobionej z silnika spalinowego od samochodu. Konkretnie miałby to być silnik trzycylindrowy. Najlepszy byłby chyba diesel, tak mi się wydaje. I wtedy głowicę trzeba by było wymienić i założyć płaską, grubą płytę aluminiową, w której by były założone zaworki. No, dubaniny sporo, pewnie efekt byłby dobry, ale poszedłem trochę w innym kierunku. Kupiłem taką sprężarkę, jak tutaj widać. Po tym, jak mój sąsiad z tej samej firmy wziął taką samą, tylko że mniejszą. Podejrzewam, że ten sam producent, też do piaskowania. Oni mieli trzycylindrową, ale wydajność jej była około pięćset litrów na minutę. W praktyce wygląda to tak, że u nich sprężarka musi pracować cały czas. A tutaj ja kupiłem o większej wydajności, około dziewięćset osiemdziesiąt litrów na minutę i liczę na to, że będę mógł założyć większą dyszę, ewentualnie przy mniejszej sprężarka na jakiś czas będzie mogła się wyłączyć, a ja dalej będę mógł piaskować z zapasem powietrza gdzieś w jakimś zbiorniku. I teraz tak, koszt zakupu takiej sprężarki to jest w moim przypadku osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
E, kupiona na znanym portalu aukcyjnym. E, osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych to jest, to jest już cena z przesyłką. Ona przyszła w takim opakowaniu. Nie wiem, czy to jest jakaś sklejka chyba. Takie opakowanie. W przypadku mojego sąsiada to opakowanie służy w tej chwili na gromadzenie ścierniwa do piaskowania. Takie wysuszone sobie gromadzi w nim. Ja nie wiem, co z niego zrobię. Być może też mi posłuży na ścierniwo, na jakiś piasek, ewentualnie korund. To tak, w opakowaniu, z tego co wiem, bo ja nie odbierałem paczki, były odkręcone filtry powietrza, one były w takiej folii. Te filtry prawdopodobnie wymienię na coś sensowniejszego, bo z tego co się przyjrzałem ich budowie, to nie wróżę im dobrej współpracy. Jest to taka chyba naj, najsłabsze ogniwo w tej sprężarce. W sprężarce nie było oleju, olej dokupiłem. E, koszt takiego oleju w moim przypadku to było e, sześćdziesiąt dwa złote chyba. No to są takie koszty, że no praktycznie nieosiągalne dla zwykłego śmiertelnika. No to była marża w okolicach jeden procent może. Coś w tym stylu. Także no, trzeba liczyć około dwadzieścia złotych za litr takiego oleju sprężarkowego. Od razu mówię, że nie wlewa się do sprężarki oleju silnikowego. Z jakiego powodu? Że przy jakiejś tam dozie nieszczelności ten silnik może zacząć pracować jak diesel, po prostu ten olej będzie się zapalał i będzie nam niszczył y, sprężarkę i no, głównie o to chodzi. Czyli no, olej musi być sprężarkowy, tu nie da się oszczędzać. Taki olej wystarcza na sto motogodzin, tak zaleca, e, nie wiem, chyba importer, bo raczej nie producent. sto motogodzin się wymienia olej, także jakiś pewnie licznik motogodzin też się założy do tej piaskarki. Mm, tutaj jest coś w rodzaju odmy i u mojego sąsiada widzę, że leje się z tego ciurkiem olej, także ja założę na to węża i ten wąż na końcu będzie miał jakiś, no nie wiem, separator, coś w tym stylu. No jeszcze nie wiem, jak to wykombinuję, ale na pewno nie zostanie to w tej formie. Wydaje mi się, że założę węża i gdzieś to będzie skierowane do jakiegoś zbiornika, żeby odzyskiwał z powrotem ten olej już może nie do użytku, ale żeby nie, nie latał w powietrzu, żeby się nie lał tutaj na koło pasowe i pasek, tak jak to ma miejsce u sąsiada. Co więcej, no jakąś ramę do tego będę musiał zmajstrować. Eee, jakiś silnik.
Mm, paski, no wiadomo, jakiś zawór zwrotny, e, jakieś przewody. Nie wiem, czy będzie to zamknięte w jakiejś obudowie. E, byłoby fajnie, bo zajm- będzie zajmować to sporo miejsca, a na takiej obudowie zawsze można by było coś położyć. No nie wiem, jeszcze się nad tym zastanowię.